Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam zakupy w H and M, które zrobiłam dla siebie i dla Natalki. E, kupiłam naprawdę dużo basicowych rzeczy. Próbowałam je otworzyć e, z torebek, ale zobaczyłam, że jeszcze tutaj jest kilka, więc myślę, dobra, już poczekam i zrobię to razem z Wami. E, ceny oczywiście pokażą się tutaj, nie będę Wam czytać, bo też są rzeczy z promocji. Miałam jeszcze jakąś tam zniżkę, więc dokładne ceny napiszę tutaj i zostawię wszystkie linki do wszystkich rzeczy w, em, pod spodem, pod filmikiem, tak więc możecie sobie e, wejść, kliknąć i obejrzeć tą rzecz jeszcze raz i zobaczyć, czy jest u Was w sklepie. E, może najpierw pokażę rzeczy, które kupiłam Natalce. Pierwszy sweterek, który myślałam, że troszeczkę inaczej wygląda, ale jest po prostu prześliczny. Kupiłam go w promocji. Jest on taki ecru i bardzo, <laughs> bardzo jest podobny do sweterka, który ja mam, ale on jest z Primarka. Kosztował chyba dziewięć funtów, ale napiszę Wam tutaj dokładnie. Jest taki, powiedziałabym, troszeczkę crop top. Jest bardzo miękki, bardzo fajny. Myślałam, że on będzie biały, ale jest bardziej taki beżowo-ecru. Wzięłam rozmiar dwanaście czternaście lat na sto sześćdziesiąt cztery centymetry i myślę, że jest po prostu idealny, ale jest on dosyć szeroki, jak widzicie, więc pewnie będzie super na następny rok, tak więc to jest pierwsza rzecz. No jest prześliczny, on ma tutaj wserek, jeszcze raz Wam pokażę, jest wserek, ma tutaj takie jakby dziurki, no jest prześliczny. Natalka jeszcze nie widziała, więc ona zdecyduje, czy, czy z nią zostanie, czy nie. E, tutaj mam taką troszeczkę wtopę, ponieważ oglądając tą bluzę teraz, tak sobie myślę, że chyba jest trochę za duża. Potrzebowałyśmy bluzę na e, W F, tak? Tutaj się nazywa P E. Bluza jej do, to właśnie na W F zniknęła, tak. Natalka poszła do szkoły jeszcze przed, e, przed zamknięciem szkół. Natalia była na W F-ie, zostawiła swoją bluzę, ktoś jej ją podebrał, no i niestety nie ma. Natalka chciała mieć teraz bluzę z kapturem, bo tutaj dzieci mogą chodzić tylko w czarnych albo granatowych rzeczach na W F, więc wzięłam dla niej z kapturem, taką rozpinaną na zamek, ale e, ta wielkość tej bluzy jest chyba za duża. Natalka ją teraz przymierzy, ale wydaje mi się, wzięłam ją tak na sto siedemdziesiąt centymetrów. Nie wiem, jakoś myślałam, że te rzeczy, niektóre rzeczy na sto siedemdziesiąt centymetrów dla niej są super, ale myślę, że jednak powinnam wziąć na sto sześćdziesiąt cztery, jeżeli ona ma nosić to teraz. Nie wiem, zobaczymy, czy to będzie bardzo szerokie, czy tylko rękawy będą za długie. Zobaczymy, a Natalka potrzebuje tego bardzo, więc nie wiem, chyba odeślę i zamówię nowe. No i będzie musiała poczekać jeszcze tydzień z tym W F-em, bo Natalka jeszcze dodatkowo zapisała się teraz na e, taki klub sportowy Więc potrzebuję coś, żeby, żeby założyć. Zostając przy Natalce, znalazłam dla niej kurtkę. Niestety nie była w promocji. Zapłaciłam całą cenę, coś około chyba siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć czy coś takiego. Zostawię tutaj um, dokładną cenę. I tu też wzięłam na sto siedemdziesiąt centymetrów, ale to mi się wydaje, bo to kurtka ma być na za rok. Mi się wydaje, że będzie chyba idealna. Jest troszeczkę błyszcząca, tak widzicie? Taka lekko jest, nie jest matowa, tak? Jest taka troszeczkę odblaskowa. Tak przynajmniej mi się wydaje i nie wiem, czy Natalce to się spodoba. Yy, Oni tutaj w szkołach mają taką naprawdę restryktyczną, restryktyczne zasady, że kurtki na przykład no, muszą być czarne albo granatowe, żadnych kolorów, nic takiego. Są nawet specjalne kurtki z logo szkoły, ale one nie są jakieś tam fajne ani ciepłe. Tak więc kupiłam ją taką w H and M-ie. Zresztą ona idzie teraz do tego gimnazjum, więc zobaczymy. Może to po prostu będzie kurtka taka na weekendy. Natalia musi to przymierzyć. Teraz wiecie co, ja się tak trochę przypatruję w ten kolor i on jakby trochę mi w brąz tutaj, e, albo może grafit bardziej niż to jest taki ciemny, czarny. Ale zobaczymy. Jest napisane, że jest zrobione z przetworzonego e, poliestru. Nie wiem, nie wiem. Patrzę, że tutaj też e, można kaptur odpiąć, więc może być tylko ze stójką. Natalka często tak lubi chodzić bez kaptura. Więc ona musi zdecydować, czy jej się to podoba, czy nie. Bo no ciężko z wyborem kurtki. Zobaczymy. Ja jestem w zasadzie zadowolona, bo to jest taka właśnie przejściowa kurtka. Mam nadzieję, że będzie dobra. No zobaczymy. Natalia zdecyduje. No i zostały same rzeczy dla mnie. W końcu sobie coś kupiłam. I kupiłam nawet raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy. E, tu już otworzyłam. Bardzo basicowe rzeczy, ale takie, które no po prostu potrzebowałam. Moja szafa już... E, ja powiem Wam, że bardzo minimalistycznie podchodzę teraz do ubrań i ubrania, które mam w szafie, ja zrobiłam taki remament przed, przed zabudową moją. Wyrzuciłam bardzo dużo, znaczy wyrzuciłam, sprzedałam, oddałam koleżankom i oddałam też na cele charytatywne ubrania i zostawiłam tylko takie rzeczy, które do, naprawdę dosłownie codziennie noszę. No i niektóre rzeczy po prostu już się zużyły. I tak na przykład potrzebowałam bardzo zwykłej koszulki czarnej. Najpierw myślałam, żeby zajść do Zary e, po prostu online i sobie kupić tam basicowe, bo są dobre, ale byłam w H and M-ie i, i ta cenowo w ogóle byłam zaskoczona, że były dosyć tanie i wzięłam tutaj rozmiar L. Mam nadzieję, że nie będzie po prostu za duży, bo też nie chcę, żeby te koszulki były jakieś takie e, długie, ale wydaje mi się, że będzie chyba idealna, więc kupiłam sobie taką czarną koszulkę, zwykły rękawek e, i jest to naprawdę fajny taki e, materiał. Czekajcie, zobaczę w ogóle, z czego to jest zrobione, bo jest naprawdę taki mięsisty materiał.
Yy, czekajcie. Jeśli się doszukam. sto procent bawełna. No i już wiadomo dlaczego. Ale cena była dobra, bo normalnie takie koszulki kosztują, nie wiem, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, a tu było chyba za pięć funtów, jeśli się nie mylę. No i oczywiście kupiłam sobie też taką białą. Tutaj już muszę otworzyć, więc chwilę poczekajcie. Trochę poszeleszczę. Ja jeszcze sobie poprzymierzam te rzeczy dokładnie. Ale no to też jest super materiał. No i na pewno nie będzie przezroczysta. Zwykła, biała koszulka. No ja po prostu to, ja w tym żyję, tak? Ja, ja to cały czas noszę. Czy do jeansów, czy do leginsów, czy nawet do jakichś e, spodni takich nawet bardziej e, wyjściowych, tak? E, taka koszulka, marynareczka czarna, no i super. Albo właśnie na sportowo. Więc mam jeszcze białą, w tej samej cenie było. Tutaj już mam odpakowane, bo pokazywałam Wam we wcześniejszym vlogu, bo jestem bardzo, bardzo e, ciekawa, jak to będzie wyglądało. Kupiłam sobie taką zwykłą bluzę, możecie zobaczyć, brązową. Nigdy nie miałam takiego koloru. E, mam nadzieję, że w ogóle ten kolor mi pasuje, ale wydaje mi się, że chyba tak. Dajcie mi znać w komentarzach, czy, czy myślicie, że, że ten kolor mi pasuje do twarzy. Czy nie jest za zimny? Nie, chyba, chyba jest okej. E, właśnie chciałam coś takiego, e, ja tę bluzę uwielbiam, mam czarną, białą bluzę taką samą, no i teraz jeszcze sobie dokupiłam e, brązową. Wzięłam rozmiar L, chciałam, żeby po prostu była troszeczkę e, luźniejsza. No i myślę, że będzie super. Taka wiecie, żeby wyjść sobie do parku, siedzieć w domu i troszeczkę inny kolor, tak więc myślę, że jest naprawdę fajna. Dobry zakup. No i tutaj hoodie. Bluza z kapturem. Kolor szary. Tak, wiem, nie czarny. Sama się sobie zdziwiłam i zastanawiałam się, czy wziąć sobie po prostu taką bluzę z kapturem rozpinaną, czy jednak nie. I postanowiłam wziąć taką zwykłą, basicową, e, z, no, zwykłą bluzę z kapturem bez niczego. Ma tutaj takie białe troczki. Wydaje mi się, że będzie po prostu super. Ja mam taką czarną kamizelkę, w której ostatnio chodzę właśnie po parkach. Tak więc będzie fajnie mieć taką bluzę trochę inną, żeby nie cała na, na szaro być, na, na szaro, na czarno, e, więc będzie taka szara bluza. Przymierzę ją, ale wydaje mi się, że będzie chyba idealna. I ostatnia rzecz, jaką sobie kupiłam. I też nie jest to czarna rzecz. Pewnie się zdziwicie. Gdzie tu się otwiera? Czekajcie. Chyba tu. Już Wam pokazuję, moment. Muszę otworzyć, trochę poszeleścić.
Z tej samej kolekcji Basic, zgadnijcie, jaki kolor sobie kupiłam. Napiszcie teraz w komentarzach, macie chwileczkę czasu. Jaki kolor mogłam kupić? Uwaga, uwaga. Jest to bluza. Ja myślałam, że ona jest biała, ale jest lekko ecru. Nie jest śnieżno-biała, ale to jest to właśnie, co chciałam. Chciałam po prostu, żeby mieć coś już tak bardziej wiosennego. Myślałam też nad e, taką bluzą lekko niebieską, taką baby blue, ale jednak pomyślałam, że w takich basicowych kolorach chyba jest mi jednak lepiej. Taki właśnie biały, szary i czarny. Ja po prostu się w tym lepiej czuję. Wiem, że niebieski kolor bardzo mi pasuje, ten różowy w zasadzie też, ale pomyślałam jednak, że no będę się po prostu lepiej czuła w takich e, zwykłych kolorach, tak? I pomyślałam, że biała to już jest taki przywołanie troszeczkę wiosny, tak więc dajcie mi znać, co Wam się najbardziej podobało, jak myślicie, który zakup jest najlepszy. Zostawię Wam wszystkie tutaj ceny, tak jak mówiłam, linki zostawię na dole pod filmikiem. I to wszystko w tych zakupach. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you.